Idea pochwycenia Kościoła na spotkanie z Jezusem jest tematem, który wywołał wiele dyskusji. Zgodnie z fragmentem pierwszego listu do Tesaloniczan, wierzący, którzy pozostaną w czasie tego wydarzenia, zostaną pochwyceni na spotkanie z Panem. Zjawisko to, często określane jako pochwycenie, jest kluczowym tematem w chrześcijańskiej eschatologii. Wywołało ono jednak liczne debaty teologiczne, koncentrujące się głównie na jego czasie i związku z innymi proroczymi wydarzeniami. W tym filmie staramy się zbadać zawiłości związane z tym wydarzeniem. Niektóre z najbardziej palących pytań obejmują: czy naśladowcy Chrystusa doświadczą wspomnianego w Biblii okresu ucisku? Czy pochwycenie różni się od powtórnego pojawienia się Jezusa? Są to krytyczne kwestie, które wymagają wyjaśnienia, zwłaszcza biorąc pod uwagę zamieszanie wśród wielu wierzących. Dokonując skrupulatnej analizy, zajmiemy się tymi niejasnościami, przyglądając się różnym interpretacjom, wnosząc jasność do tego, co ujawnia Pismo Święte. Najpierw przeanalizujmy różne przekonania na ten temat w myśli chrześcijańskiej. Istnieje wiele perspektyw, takich jak pretrybulacjonizm, który utrzymuje, że wydarzenie to poprzedzi okres cierpienia nakreślony w biblijnych proroctwach. Zwolennicy tego poglądu wierzą, że chrześcijanie zostaną oszczędzeni przed tym trudnym czasem. Z drugiej strony, zwolennicy środkowego ucisku sugerują, że wydarzenie to będzie miało miejsce w środku tych trudnych czasów. Wreszcie, zwolennicy posttrybulacji twierdzą, że pochwycenie nastąpi po tym, jak wierzący przejdą przez ucisk, co zbiegnie się w czasie z powrotem Chrystusa. Każde stanowisko oferuje różne interpretacje kluczowych tekstów biblijnych, zwłaszcza z Nowego Testamentu. Nasza dyskusja zapewni bezstronną analizę tych interpretacji, pozwalając widzom na wyciągnięcie wniosków w oparciu o solidne zrozumienie Pisma Świętego. Zanim zaczniemy, rozważ wsparcie naszego kanału poprzez subskrypcję i włączenie powiadomień, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi treściami. Twoje wsparcie pomaga nam nadal ujawniać ważne tematy, takie jak ten. Wreszcie, niezależnie od tego, gdzie ktoś stoi w tych poglądach, kluczowe pozostaje wezwanie do wiernego życia w oczekiwaniu na powrót Jezusa. Niezależnie od tego, czy wierzących czeka ucisk, czy nie, należy skupić się na służeniu sobie nawzajem i wcielaniu nauk Chrystusa w codziennym życiu. Aby przejść dalej, zdefiniujmy termin pochwycenie w bardziej systematyczny sposób. Zgodnie z jego drugorzędną definicją, wiąże się ono z byciem pochwyconym z nieodpartą siłą, jak zauważono w Królewskiej Akademii Hiszpańskiej. Idea ta jest zgodna z greckim słowem arpaso, które jest używane w pierwszym Tesaloniczan cztery siedemnaście do opisania Kościoła zgromadzonego na obłokach, aby spotkać Jezusa w powietrzu.
Wydarzenie to oznacza nagłe zjednoczenie Chrystusa i jego oddanych naśladowców, zwłaszcza tych, którzy pozostali wierni. Podstawowym argumentem na rzecz tego punktu widzenia jest interpretacja Pisma Świętego w sensie dosłownym, uzupełniona podejściem dyspensacyjnym. Perspektywa ta traktuje Kościół i Izrael jako odrębne byty, z których każdy odgrywa unikalną rolę w boskim planie. Zakłada ona, że Kościół jest tajemnicą nieujawnioną we wcześniejszych pismach, a jego istnienie wpływa na Boże zamiary wobec Izraela z powodu odrzucenia Mesjasza podczas jego pierwszego przybycia. Zwolennicy sugerują, że tajemnica musi zostać rozwiązana, zanim Bóg będzie mógł zwrócić swoją uwagę z powrotem na Izrael, zapewniając wypełnienie pierwotnych boskich obietnic. Interpretacja ta wynika ze szczegółowej lektury Pisma Świętego. Teolog Schaffer podkreśla kilka istotnych różnic w tym względzie. Po pierwsze, istnieje różnica w tożsamości i misji. Schaffer podkreśla, że Izrael jest etnicznym i politycznym narodem ze szczególnym miejscem w Bożej odkupieńczej narracji. Są oni postrzegani jako naród wybrany, niosący wyjątkowe powołanie w ramach szerszego boskiego planu. Z drugiej strony, Kościół jest duchową wspólnotą, która jednoczy wierzących z różnych narodów. Jego głównym celem jest reprezentowanie Chrystusa na ziemi i szerzenie Ewangelii. Następnie Schaffer rozróżnia związek z przymierzami. Izrael jest związany konkretnymi umowami ze Starego Testamentu, zwłaszcza przymierzem mojżeszowym, które obejmuje prawo i obietnice terytorialne. Tymczasem Kościół jest związany z Nowym Przymierzem, ustanowionym przez Jezusa, które koncentruje się na łasce i wierze, wykraczając poza wcześniejsze prawa i rytuały. Wiele proroctw Starego Testamentu dotyczy bezpośrednio Izraela, koncentrując się na jego odbudowie i nadejściu Mesjasza. W przeciwieństwie do tego, Kościół jest częścią realizacji tych proroctw poprzez odkupieńcze dzieło Chrystusa, chociaż niektóre tradycje utrzymują, że obietnice Izraela zostaną spełnione niezależnie. Schaffer podkreśla również koncepcję dyspensacji. Izrael istnieje jako naród od czasów Abrahama, podczas gdy istnienie Kościoła rozpoczęło się po śmierci Chrystusa i trwa aż do pochwycenia, które przypada między sześćdziesiątym dziewiątym a siedemdziesiątym tygodniem Daniela. Po piąte, przechodzimy do rozróżnienia między prawem a łaską. Izrael przez całą historię był rządzony przez prawo mojżeszowe, które obejmuje liczne rytuały i wytyczne integralne z jego praktykami kulturowymi i religijnymi. Tymczasem Kościół działa zgodnie z nowotestamentową zasadą łaski. Wierzący są powołani do życia w wolności, którą daje Chrystus, a która różni się od obowiązków wynikających z prawa mojżeszowego. Schaffer podkreśla ten kontrast jako kluczowy dla zrozumienia odmiennych ról Izraela i Kościoła.
Oba odgrywają istotną rolę w biblijnej narracji, ale ich misje są jasno określone i odrębne. Następnie zajmiemy się kluczowymi argumentami wspierającymi koncepcję Kościoła pochwyconego przed uciskiem. Pierwszy argument koncentruje się na dosłownej interpretacji Pisma Świętego. Uczona Alice podkreśla, że przyjęcie dosłownego podejścia do rozumienia tekstów biblijnych jest kluczowe, a jeśli ta metoda jest poprawna, to naturalnie prowadzi do interpretacji przedtysiącletniej. Idea powrotu Chrystusa w celu ustanowienia dosłownego królestwa jest zakorzeniona właśnie w takim podejściu do proroctw i obietnic Starego Testamentu. W związku z tym niekonsekwencją byłoby porzucenie tej metody podczas omawiania pochwycenia Kościoła. Dosłowne podejście silnie wspiera zatem koncepcję pochwycenia Kościoła przed okresem ucisku. Drugi argument dotyczy siedemdziesiątego tygodnia Daniela, często określanego jako czas ucisku. Liczne wyrażenia, zarówno ze Starego, jak i Nowego Testamentu, pomagają opisać ten okres. Pojawia się spójny motyw. Jest to czas gniewu. Na przykład w Objawieniu sześć, szesnaście, siedemnaście słyszymy, jak ludzie błagają, aby góry spadły na nich, aby ochronić ich przed gniewem baranka. Podkreśla to intensywność sądu w tym okresie. Aby pogłębić ten punkt, zestawiamy go z fragmentem Starego Testamentu z Księgi Zefaniasza jeden osiemnaście. Wyraźnie stwierdza on, że ani bogactwo, ani żadne inne zasoby nie mogą ocalić ludzi podczas gniewu Pana. Cała ziemia stanie w obliczu zniszczenia w wyniku boskiego sądu. Teksty te wyraźnie pokazują, że ucisk charakteryzuje się rozpętaniem gniewu Bożego na świecie. Chociaż można by przytoczyć wiele innych fragmentów, te przykłady wystarczająco potwierdzają ten argument. Dowiadujemy się również, że ucisk to nie tylko czas gniewu, ale także próby i kary. Objawienie czternaście siedem opisuje ten okres jako czas próby. Podkreślony jest globalny charakter tej próby, której celem jest wypróbowanie wszystkich mieszkańców Ziemi. Co ważne, wyrażenie ci, którzy mieszkają na Ziemi, nie jest odniesieniem geograficznym, ale klasyfikacją moralną, odnoszącą się do tych, którzy umieścili swoje wartości i życie wyłącznie na tym świecie. Wyrażenie to pojawia się wielokrotnie w objawieniu, przekazując ideę światowych jednostek, które staną przed Bożym Sądem podczas ucisku. Drugim kluczowym punktem jest związek między tym okresem a Izraelem. Seventh. Tydzień Daniela skupia się przede wszystkim na narodzie izraelskim i jego relacji z Bogiem.
Jednym z głównych celów jest duchowe odrodzenie Izraela, którego kulminacją będzie przyjęcie Jezusa jako Mesjasza przez resztki narodu. Ponadto jest to czas sądu i oczyszczenia dla Izraela. Jeremiasz trzydzieści siedem podkreśla to, opisując okres wielkiej udręki dla Jakuba, ale z obietnicą odkupienia. Czas ten ma na celu wypróbowanie mieszkańców ziemi i przygotowanie Izraela na przyjęcie króla. Te dwa cele są całkowicie niezwiązane z Kościołem. Kościół, będący ciałem Chrystusa, nie może podlegać sądowi i gniewowi związanemu z siedemdziesiątym tygodniem Daniela. Doktryna nieuchronności dodatkowo wspiera to rozróżnienie. W przeciwieństwie do Izraela, który otrzymał liczne znaki poprzedzające powtórne przyjście Chrystusa, Kościół nie otrzymał takich wskaźników. Nauka o nieuchronności podkreśla, że powrót Chrystusa do Kościoła może nastąpić w każdej chwili, zachęcając wierzących do życia w ciągłej gotowości. Potwierdza to Ewangelia Jana czternaście, dwa, trzy, w której Jezus obiecuje, że powróci i przyprowadzi do siebie swoich naśladowców. Wydarzenie to, znane jako pochwycenie, zgromadzi wierzących na obłokach, aby na zawsze byli z Panem. Doktryna nieuchronności, w przeciwieństwie do współczesnego wynalazku, była fundamentalnym przekonaniem wczesnego Kościoła i jest widoczna w pismach Nowego Testamentu. Pierwsi chrześcijanie żyli w ciągłym oczekiwaniu na powrót Chrystusa, co ukształtowało ich zrozumienie i wiarę. Paweł podejmuje się zadania naprawienia zamieszania, które powstało wśród wierzących w związku z powrotem Jezusa i Dniem Pańskim. Podkreśla, że pewne wydarzenia muszą nastąpić przed tym ważnym dniem. Po pierwsze, wskazuje na konieczną separację, jak wyjaśniono w drugiej Tesaloniczan dwa trzy, który mówi: Niech was nikt w żaden sposób nie zwodzi, bo dzień ten nie nadejdzie, chyba że najpierw nastąpi bunt i objawi się człowiek bezprawia, syn zniszczenia. To oddzielenie jest kluczowe dla zrozumienia osi czasu, ponieważ może odnosić się albo do odejścia od wiary, albo do usunięcia wierzących, jak wspomniano wcześniej w tym rozdziale. Paweł dalej wyjaśnia to wydarzenie, przypominając spotkanie Kościoła z Chrystusem, wydarzenie opisane wcześniej w pierwszej Tesaloniczan cztery siedemnaście, gdzie ci, którzy pozostaną, zostaną pochwyceni na spotkanie z Panem na obłokach. Wzmacnia to przekonanie, że Kościół zostanie zgromadzony, zanim rozpoczną się wielkie próby ucisku. Po drugie, Paweł omawia pojawienie się człowieka grzechu, często nazywanego bezprawiem.
W drugiej Tesaloniczan dwa, siedem, osiem wyjaśnia, że chociaż tajemnica bezprawia działała już w jego czasach, zło to nie mogło się w pełni objawić, dopóki coś lub ktoś nie zostanie usunięte. Paweł pisze, albowiem tajemnica bezprawia już działa, tylko ten, który ją teraz powstrzymuje, będzie to czynił, dopóki nie ustąpi z drogi. I wtedy objawi się ten, który jest bezprawiem. Ta powstrzymująca siła jest tym, co uniemożliwia całkowite odsłonięcie człowieka grzechu. Zaproponowano różne wyjaśnienia tego, czym jest ta siła powstrzymująca. Niektórzy sugerują ludzkie rządy lub organy ścigania, ale opis Pawła sugeruje coś znacznie potężniejszego. Wielu teologów dochodzi do wniosku, że Duch Święty, mieszkający w Kościele, jest siłą powstrzymującą pełną manifestację nieprawości. Dopóki Kościół pozostaje na ziemi, ta powstrzymująca moc trwa. Jednakże gdy Kościół zostanie usunięty, ta powściągliwość ustanie, umożliwiając pojawienie się człowieka grzechu. Daniel dziewięć dwadzieścia siedem również odnosi się do tego okresu, zauważając, że człowiek bezprawia objawi się na początku siedemdziesiątego tygodnia. Usunięcie Kościoła jest niezbędne dla rozwoju tych wydarzeń, co potwierdza przekonanie, że Kościół nie doświadczy ucisku. Kolejnym krytycznym punktem jest konieczność odstępu czasu między pochwyceniem Kościoła a powtórnym przyjściem Chrystusa. Niektórzy twierdzą, że Kościół zostanie pochwycony tylko po to, by natychmiast powrócić z Panem, nie pozostawiając żadnej przerwy między tymi wydarzeniami. Jednak kilka wydarzeń przepowiedzianych dla Kościoła po pochwyceniu czyni taką interpretację mało prawdopodobną. Pierwszym z tych wydarzeń jest sąd ostateczny Chrystusa, gdzie wierzący będą sądzeni według swoich uczynków. W drugiej Koryntian pięć, dziewięć, dziesięć Paweł podkreśla, że wszyscy muszą stawić się przed sądem Chrystusa, aby otrzymać zapłatę za swoje czyny, zarówno dobre, jak i złe. Innym ważnym wydarzeniem jest zaślubiny baranka, jak widać w objawieniu dziewiętnaście, siedem, osiem. Tutaj Kościół, przedstawiony jako oblubienica, zostaje przedstawiony Chrystusowi, ubrany w delikatne płótno reprezentujące sprawiedliwe uczynki świętych. Wydarzenia te sugerują upływ czasu między pochwyceniem